O nie.
Nagrywany.
O tak.
Nie no, tutaj nie musimy.
Dobra, niech ktoś powie, kto jest tym.
Kto, kto jest tam?
O nie,
Dobra, to osoba, która jest impostorem, właśnie się do tego przyznaje.
Romek.
Ja nie wiem, co wy chcecie zrobić, ale ja jako pan policjant uciekam do Wenta.
To kto, kto, kto ze mną pan policjant jest tutaj? Ale panie...
Lepiej zadania róbcie.
Ale ja szybki
No.
Ej, ja zapomniałem, że zadania trzeba robić, to nie moja wina.
jestem.
No trzeba robić zadania, co myślałeś?
Ktoś jest w medbayu.
Dobra, kto jest tym zombiakiem?
Ktoś właśnie, kto robi elektryka, się zdziwi. Ktoś drugi, kto jest
Przepraszam.
Dobra, siema.
elektryka, się zdziwi.
Nie, no.
Ej, ale w ogóle il, ile tu jest tych?
E, nie idź tam.
O Jezu, tu i oj, tu jest
Hej, ta mapa.
Będzie ciężko to zrobić.
niebezpiecznie.
Rain dołączyła do Team Zombie. Do, tutaj jeszcze, jeszcze admin.
Nie.
No nie!
O.
O.
Jak się przestrachałem!
Wy już wszyscy? Tak naraz? Naprawdę? Ej, ale...
Hmm.
Ja nie mogę, minąłem trzech zombie obok Medbaya!
Ale wiecie, co się szybciej robiliście.
Ej, mayday, mayday, obok Medbaya, obok...
O.
Tak.
Dobra, nie, już nikt nie.
Ej, co jest? Jaki lag?
No
Jaki lag?
No nie!
są lagi, no są.
Nie!
Dobra, ja wiem, co można zrobić jeszcze takiego ciekawego.
O!
Uciekamy!
To jest chyba najlepsza miejscówka.
Okej.
Ale zanim przejdziemy dalej, moment dla sponsora odcinka, czyli firmy Realme, czyli dość nowej firmy ze smartfonami na polskim rynku. Dzisiaj mówimy o modelu Realme sześć Pro, czyli mocnym sprzęcie za dobre pieniądze. Dodatkowo w trakcie jego rozpakowywania wspomnę, że jest na niego promocja, ważne by wspomnieć, że trwa tylko dzisiaj. A mówimy o modelu z sześcioma gigabajtami pamięci RAM i stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami pamięci wewnętrznej. Zniżka jest spora, a link do kupna znajdziecie w opisie. Sam telefon określany jest jako ten z średniej półki, ale jego specyfikacja może Was zaskoczyć. Prezentuje się również niebanalnie ze względu na piękny wzór na tyle samego telefonu, a z dodatków mamy etui, kabel i ładowarkę. Przechodząc do jego specyfikacji, to dostępne jest kilka wariantów, ale skupmy się na wersji sześć na sto dwadzieścia osiem gigabajtów, czyli sześć gigabajtów pamięci RAM, sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej, ośmiordzeniowy procesor Snapdragon siedemset dwadzieścia G, dziewięćdziesięciohercowy wyświetlacz o przekątnej sześć przecinek sześć cala Full H D plus, podwójny przedni aparat oraz poczwórny sześćdziesięcioczteromegapikselowy aparat tylny. Ładowarka trzydziestowatowa oraz dźwięk wysokiej rozdzielczości dzięki Dolby Atmos. Telefon jest dość tani, a naprawdę dobry, a teraz kilka ujęć. Ale spokojnie, poza promocją mam też dla was konkurs, gdzie nie będziecie musieli mieć takiej tapety, tylko możecie wygrać nowy zafoliowany telefon, który na was czeka. Więcej szczegółów pod koniec filmu, a póki co wracajmy do filmu, ale pamiętajcie o promocji, bo trwa tylko dziś i tylko do wyczerpania zapasów.
Ej, szybko, bo oni kończą T T.
Ej, bo chyba ostatnia osoba została.
Chyba Puzonista tylko.
<laughs>
Nie, Krystian, czy Krystian jest
Co?
E, ja, ja taktycznie podjąłem
Ej,
Mnie goniłaś.
decyzję o schowaniu się i nie robieniu zadań. Bardzo taktycznie.
O Jezu, ktoś! Mam, mam przy shieldcach, przy shieldcach.
Em. Chciałem się, chciałem się schować w wentach, ale stwierdziłem, że, że nie dam rady, bo się nie wcisnę.
Duszę, dobra, mam.
Nie zielej ode mnie!
Nie daj się, Puzon, musimy przeżyć.
Co ty nie zginąłeś?
Gdzie jest? Gdzie jest?
No, Medbay czysto, Medbay czysto.
Medbay, elektryka.
Elektryka.
Jak sprawdzają, a może ja jestem cały czas w ruchu, a wy mnie omijacie po prostu.
Dobra.
Ty, moim zdaniem on jest w kafeterii i stoi w lewym prawym rogu.
Ej, powinniśmy blokować.
Dwie osoby w kafeterii teraz.
Come on!
Ej, czy ja właśnie złapałem Krystiana?
Tak.
Naprawdę byłeś w tym miejscu, gdzie powiedziałem?
Udało ci się. Tak.
To jeszcze ktoś jest, tak?
O,
No Puzon chyba jeszcze żyje, tak?
no.
No koniec!
O!
O,
Koniec.
Ale, ale zdążyłem zrobić Simon Says.
O! No to, to jest duży sukces, jakby nie patrzeć, Mateuszku.
Moim zdaniem to win.
O, e, ja nie
Gotowi czy nie? Ja nie szukam.
Ja nie
Jestem.
O, Damianek szuka.
O, ja jestem, no.
Nie, nie szukam. Nie,
Nie, Screamy, Screamy, Screamy.
Nie, Screamy jest.
Pamiętajcie o zadaniach na górze ewentualnie.
Zostajesz na
A, dobra, dobra, sorry, nie wiedziałem.
Running, running, running.
Zostajesz na początku, wracaj.
Ej, kurde, jak mało tych tasków jest teraz.
Padaj, chamie.
Kto tu jest? Pilnuj mnie.
A mogę sabotować, czy nie?
Y, nie, ale jak klikniesz kill, to dostajesz darmowe diamenty w Minecrafcie.
Nie, nie, nie możesz. To, to dostajesz,
A, okej.
Tak to wygląda.
to dostajesz rangę cepa.
O, cześć, Puzonik.
Chowam się do wenta.
Nie jest long.
A, a u mnie ty tam stoisz.
Nie!
Ale skan w Medbayu został dokonany.
Jezu.
To nie jest zły skan.
Ej, nie, nie wiem, kto przy
Pamiętajcie, że jak jesteście zombiakami, to chodźcie
Ja
prysznicach mnie
ten.
jestem zombiakiem i
minął, ale było...
Eee...
No,
O, ty kurde, wracaj tu!
O nie.
Niebezpiecznie!
Co robił
Jejcia!
no co jest?
Simon Says?
Co jest?
Czemu się nie zamienia?
Krystian, czy robiłeś Simon Says?
No, czasem się buguje
No bo są błędy.
Tak, nie.
czasem.
Robiłem cyferki.
Tu zombie było.
Teraz już nie musisz,
Teraz już nie muszę
Gdzie?
spokojnie.
robić cyferek.
Dobry.
O Jezus Maria! O Boziu.
Gdzie pani musi iść, bo ja muszę iść.
No tam właśnie.
Kurde, ja muszę iść w przeciwną stronę.
O, a gdzie jest?
Halo, y, bo tylko Karolina została, wiecie?
No nie.
Gdzie ona jest?
Nie.
Halo, bo na kamerach jest ziomek!
Nie, dwóch jest! Dwóch jest! Widziałem!
Może tu?
Ja, ja załatwiłem karę na
Na kablach mnie złapali.
Osta- o Boże, jak mało w ogóle.
kabałkach.
Zostało tyle zadań.
To jest ostatni.
To jest ostatni.
Ostatni task to jest, to jest. Rain. Impo.
Rej?
Uda mi się!
Ja umarłam.
O!
Udało mi się!
No.
Tak!
Kurde.
Zrobił.
Ostatni żywy. A ciekawostka jest, kamerki są kam kamantoszkiem.
Do szeregu już, proszę państwa.
Ja jestem tylko matką.
Rozumiem.
Matką, co?
No!
Okej. O, słuchajcie, bo wasz piękny impostor będzie was atakował.
O,
A, uciekam, bo zrobiłem quest na starcie!
Dwa, jeden i siema.
O nie, a ja pewnie sobie złapałem w takim głupim miejscu, już wiem.
Proszę państwa, jestem naczelnym. O.
Ale mam fajny nick.
Ktoś tutaj.
Dzień dobry. Dzień dobry, Mateuszku.
O, lodzi.
Tu ktoś jest? Halo, come on.
Mm.
O.
O nie, zombiaki na dolnej przestrzeni mapy. Mayday, mayday, pod, pod, powtarzam.
Serio?
Kogoś...
Ej, my tutaj jesteśmy.
O.
Ej, ja nie chcę tu być.
Co?
O ty, chodź tu!
Kogoś minąłem tak totalnie.
Jakoś go nie bardzo bliziutko, ma pieska.
Nie.
Kto ma pieska?
O.
Ja.
Ja mam pieska.
<laughs>
O, Screamy trzyma.
Nie.
O.
O nie, zbugowało się.
Witam.
Ej.
O Boże, czemu tam ktoś kampi w drzwiach? Proszę stamtąd iść!
Ale ktoś kampi w
O nie,
Nikt nie kampi w drzwiach.
To ja
Co za glut, no!
Kto tu stoi? Gdzieś tu ktoś stoi. Czemu mam opcję kill? What?
No to oni
O!
No pa, ja nie wiem, jak
Kogoś minąłem, halo, to Karolina była?
Karo, nie wyjdziesz,
Ej, bo ja skończyłem zadania.
Sam nie wyjdzie.
Ja też skończyłem.
Obok lawy jeden!
Gdzie kuźwa jesteście? O, witam!
Widziałem cię! Myślałem, że pobiegniesz do... O, nie.
<laughs> Niestety Bartuś, niestety Bartuś. O, dobrze, dobrze, ktoś tu widzę goni.
Ej, nie, nie, nie.
Ej, daj zombiaki przy ofisie. To jest jeszcze moim kolegą w niedoli.
Ja.
Ja.
Kolegą w niedoli?
Ja.
Chyba, chyba cię coś boli.
skończyłem. Ja też.
Ej, pa, panie ochroniarzu, czy pan zrobił wszystkie taski?
Jezu.
Tak, dokładnie.
Bardzo dobrze.
Kto nie zrobił?
I ja nie zrobiłam, ja zawsze jestem ostatnia.
wiem, dobra.
Kurde, ostatnia osoba została, come on.
Karol
Gdzie jest ostatnia osoba, come on, bo się zadania kończą.
Jak jest trzech tych, jak jest trzech ochroniarzy.
O, nie udało się, co?
No jest, dobrze.
Come on.
Rain.
Nie.
Ja stałem.
Było tak blisko.
O, w końcu.
O.
Mapę.
Rejnie.
Nie, to kobieta.
Rain-
Impo, prawda, że zostaniesz ze swoją dziewczyną na, na starcie, prawda?
Tak.
To, to, tak działa chyba, nie?
prawda, prawda.
O kurde, ale mam zadań w jednym miejscu.
Co jest?
Witam państwa tutaj, ja stąd zwijam.
Siema.
Ej, czemu? Aha, ktoś to robi. ja nie mogę.
O, już, już można.
Zapraszam.
Musisz inaczej podejść.
Laboratorium?
O, idą, idą! Idą, uciekaj! Nie, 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 idźcie tam!
Co? Tu, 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 tu.
A może jak przy ścianie będę chodził, to was zarażę? O, dobra.
Dobry pomysł. Wybitny pomysł!
O, siema.
Aż tak dobry?
Siema.
Ale chyba cię nie udało się zarazić, prawda?
O, jaki lag.
Nie, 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 nie. Ty ogólnie się steleportowałeś nagle u mnie, nie?
Ja chowam się w wentylacji jakby co, okej?
No nie!
Z telefonem.
Zarażonko!
Tarara,
Totalnie się chowam w wentylacji z telefonem.
Tak.
Uciekam to.
Ej, halo, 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 halo.
A!
Chodź, chodź, chodź tu.
Gdzie ty
O nie!
Siema.
No nie, no przecież byłem daleko, no.
Nie! Nie! No nie, sprawdzili! Come on!
Jezus!
Ale smutek, o Jezu.
Dobra, ej, walimy ich szybko.
Szybko, szybko, bo zostało im ostatnie zadanie chyba.
Ja już questów nie mam.
Ej, chodź, chodź, coś ci pokażę, chodź, coś ci pokażę, chodź.
Nie pokazuj nic.
Ja ci, ja ci nie wierzę.
Może ktoś na kamery wejdzie i sprawdzi.
Patrz, patrz.
Czekaj, zobaczmy, czy tutaj nie
Gdzie są ci koledzy?
O,
W statku są pewnie, no. Ja biegam tutaj, ale...
Statku?
Jezu, ile was tu jest? Kto robi to ostatnie zadanie?
E, przy, przy prądzie, przy prądzie, przy prądzie, przy prądzie!
Jezu, jak was to grałem, jak ograłem trzy zombiaki.
Ale mam-
Boże, nie wiem.
No przy przycisk!
Tak mały zasięg jest widzenia.
Nie.
Zadanie, no.
Teleportują chyba. Nie, trzeba mi...
Eee, office, office, środek, środek!
O,
Nie!
Udało się!
Ach,
Ja,
Nie.
Ledwo.
ja jakieś trzy minuty siedziałem za kamieniem w grze, nie? Bo niku nie widać.
A.
A u mnie kampili przy kabelkach trzech latało Zrobić.
Tchórz, tchórz, oficjalnie tchórz, wychodzę stąd. Wychodzę. Idę, idę sobie stąd.
Cześć.
Cześć.
A teraz przyszedł czas na konkurs i jego proste zasady. Omówmy to od początku. Do wygrania jest telefon Realme sześć Pro. Konkretny model w opisie. Zasady to: jeden. Subskrybować ten kanał. dwa. Napisać komentarz zawierający hashtag Realme i komentarz, co najbardziej podoba wam się w Realme sześć Pro. trzy. Polubić social media Realme, to jest ich Facebooka i Instagrama, linki w opisie. cztery. Poczekać równo tydzień od publikacji, a osoba, której przypnę serduszko w komentarzach, musi zgłosić się do mnie na maila biznesowego, by otrzymać nagrodę. A teraz, jak wiecie co i jak, to zapraszam na krótki gameplay z dwóch innych gier, jak telefon sobie radzi w nich. A teraz pierwsza z dwóch gier, które jeszcze wam w sumie pokażę na tym telefonie, czyli Real Racing trzy. I zobaczmy, jak to wszystko w ogóle pójdzie tak naprawdę. E, jakby akurat ta gra opiera się na tym, że o, musimy sobie właśnie w ten sposób kierować naszym samochodzikiem po torze, czyli obracając ekran, wiadomo, są też jakieś inne opcje, ale ta wydaje się całkiem fajna, w sensie bardzo mi się podoba to, że mogę sobie zmienić kamerę. Ja akurat lubię jeździć tak jakby z trzeciej kamery, jeśli mogę tak to nazwać, bo jeżdżenie w ten sposób wydaje mi się strasznie, strasznie, totalnie dziwne i nienaturalne. To już jest bardziej naturalne, ale totalnie się nie mogę po prostu w grach odnaleźć w ten sposób. Tak, również to nie jest coś dla mnie. Tak, tak mi się najbardziej podoba, bo widzę jakby jak, jak najwięcej, jestem w stanie po prostu jak najwięcej ogarnąć. Czy moim zadaniem jest w ogóle go wyprzedzić? Chyba tak. Moim zadaniem jest, tak mi się wydaje, wyprzedzić go? Nie, po prostu przejechać wyścig. Więc jak widzicie, wszystko działa tu płynnie, ja sobie ruszam po prostu rękami bez żadnego większego problemu. Gra działa, jeździsz sobie, po prostu machasz w prawo, skręca w prawo, nie ma żadnych opóźnień, telefon nie jest ciepły. A teraz pokażę wam jeszcze w skrócie, jak wygląda druga gierka. No dobra, moi drodzy, a jeśli chodzi o kolejną grę, w tym przypadku Standoff dwa, czyli typową strzelankę. O, tu już widzę pierwszego przeciwnika, który gdzieś mi przebiegł. Czy ty tu dalej żyjesz? Niestety nie. Oj, dostaję w plecy. Może pójdę sobie po prostu na górkę i będę z góry do nich strzelał, będzie o wiele łatwiej wszystko ogarnąć. Tak naprawdę przynajmniej w teorii, bo <laughs> nie gram za dużo w strzelanki. O, witam serdecznie. Nie wiem, czemu on tu stał obok mnie, a ja obok niego i jakby się nie widzieliśmy, ale niech będzie, tam widziałem, jak ktoś biegł. A, <laughs> dobrze, proszę bardzo. Szalony człowiek. Niestety nie za bardzo, jak mówiłem, umiem grać w to. Dobra, ty sobie tu strzelasz w nich. Ja mogę sobie tu poszukać jakiegoś celu. W sensie nie wiem totalnie, jak działa w tej grze system spawnu i możliwe, że nigdy nie będę wiedział. O, tam ktoś stoi. Come on, nie podskakuj. Come on! Nie prosiłem cię o podskakiwanie. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Dobra, tu na ostrożniej, tu był jeden. Już go tu raczej nie ma. Przyjdzie ktoś do mnie. Niespecjalnie raczej będzie chciał. O, zginął tam ode mnie. Come on! Nie! Nie! <laughs> Nie mogę, po prostu nie, nie, nie umiem w takie gierki grać. Totalnie na telefonie. Jeśli, jeśli potraficie grać w coś takiego na telefonie. Czemu się nie mogę ruszyć? Zablokowałem się na czymś. Jeśli potraficie grać w takie gierki na telefonie, to naprawdę ostro podziwiam, bo jakby ja, ja totalnie nie jestem w stanie się po prostu odnaleźć.
Bo po prostu ginę. <laughs> Ale jak widać, wszystko działa sobie płynnie, bez żadnego większego problemu. Można sobie grać, można sobie pykać i spędzać tu po prostu czas. O, widzę, widziałem przeciwnika. <laughs> Widzę, że on ma podobną strategię jak ja. <laughs> Miał bardzo podobną strategię jak ja. O, dostałem niestety w plecki. No i tak to w sumie wszystko, moi drodzy, wygląda. O, może nawet kogoś uda mi się załatwić. Niestety nie udało mi się, bo postanowił uciec, ale można próbować, nie? Zawsze. O, tam z tyłu ktoś chodzi. Come on, chodź do mnie, tchórzu. O, tamtego też nie udało mi się. Ja spróbuję się nauczyć grać w takie gry, a, a, a wam polecam na, nadrobić promocję, która znajduje się w opisie. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!